Witam, dzisiaj pokażę Wam nowy tytuł na PlayStation 5. To gra, która no nie miałem w planach kupować, ale że no była w przecenie, no to czemu by nie skorzystać, prawda? Tej gry nie miałem w planach kupować, no ale weszłem na Amazona, była tam przecena, przeceniona w Angrybocie, no to skorzystałem sobie z promocji, no, żeby kupić tytuł taniej. Normalnie 26,99, a była przecena 22 z czymś tam, 22 z czymś tam. No to myślałem, czemu by nie skorzystać, póki gra jest tańsza, no to czemu by nie skorzystać i kupić w promocji, zyskać taniej tytuł, prawda? <clears throat> Więc będę miał tutaj tytuł, który nie był u mnie w planach kupować, a kupiłem, bo wiecie, była promocja. Dobra, tutaj no otworzymy. Nie skorzystałem z promocji, kupiłem. Nie przyszło mi na myśl nawet, żeby tej gry kupować, ale zobaczyłem, że promocja. No to cyk, cyk do koszyka i tytuł już jest tu w mojej. Kupiłem oczywiście na Amazonie. Już Wam mówię, co to za tytuł, który nie był w planach u mnie, ale jest. Tytuł nazywa się Martha is Dead. Tak, tytuł, który nie był u mnie w planach w zakupie, a jednak trafił u mnie dzięki promocji do moich właśnie gier. Tytuł nazywa się Martha is Dead, co ty czytałem. Gierka jest nieco realistyczna i ma nieco realistyczną przemoc. Zobaczymy, może tam zagramy w ten tytuł, zobaczymy. Na razie będę miał w półeczce ten tytuł. Mianowicie, idzie, mam cięcie zrobię. Zrobiłem cięcie. No i mam tytuł, który nie był u mnie w planach do kupienia, ale jest. Tytuł Martha is Dead się nazywa. Więc będzie to po prostu to pójdzie do kolekcji z gier na PlayStation 5 u mnie. Więc okej. Ja się z wami żegnam. Mimo że tam zagram ten tytuł, ale na razie mam co na razie grywać, więc będzie nie tak prędko. Pewnie w swoim czasie. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Cześć. Metweo. Na razie. Żegnam się z wami.